Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Kucharski, jestem burmistrzem dzielnicy Praga-Południe. Przeczytam Państwu fragment Kordiana Juliusza Słowackiego w ramach akcji Narodowego Czytania. W tym roku zwracamy się ku wielkiej literaturze. Tu szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę, ach, pod stopami niebo i nad głową. Idealista, góra, zaświaty, otchłań, duch, konflikt, niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową, wewnętrzny. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną wyżej, aż w niebo, nie czułbym, że płynę. Stąd czarne skrzydła myśli nad światem rozwinę. Ciszej. Słuchajmy, o te lody się ociera modlitwa ludzka, po tych lodach droga myślą płynącym do Boga. Tu dźwięk nieczysty głosu ludzi obumiera, a dźwięk myśli płynie dalej. Tu pierwszy zginę, jeśli niebo się zawali, a ten kryształ powietrza, by tchnieniem rozbity, kręgami się rozpłynie na nieba błękity i gwiazdy w nieznajomą uciekną krainę i znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję, westchnę i zginę. Patrzy w dół. Ha! Przypominasz mi się narodów mogiło. Oto się przedarły chmury, ziemia, grób. Igły lodów wytrysnęły z chmur kłębów. Tam las ogromny sosen i dębów, jak garść mchu w szczelinie góry, a ta plamka biała, blada, to morze. Silniej wzrok napnę, oczy rozedrę, otworzę. Chciałbym stąd widzieć człowieka. Tam koło jednej igły, igły krążą orłów stada, jak pierścionki żałobne na perłowych lodach, a ode mnie błękitna płynie szczelin rzeka, każda w jedną otchłań zlata i nikną jak w morzach woda. Jam jest posąg człowieka na posągu świata. Serdecznie zapraszam Państwa do Biblioteki Praga-Południe na, do udziału w akcji Narodowe Czytanie. Zapraszamy.